Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony. Witam w piątym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w Thurso F C we, we włoskiej, <laughs> chciałem powiedzieć szkockiej e, lidze północno-kaledońskiej, czyli na szóstym poziomie rozgrywkowym w tymże kraju. W dzisiejszym epizodzie dwa spotkania. Najpierw mecz w Pucharze Pamięci Jocka McKaya, druga runda i spotkanie wyjazdowe z Halkirk United, a później spotkanie domowe czy wyjazdowe z Fort William. To już w ramach rozgrywek ligowych. Będzie to mecz, który rozegramy na naszym obiekcie, czyli na Sir George's Park. Od naszego ostatniego odcinka minęły dwa spotkania. Jedno wygraliśmy, drugie przegraliśmy. Przegraliśmy z Golspie albo z Golspie, raczej z Golspie jeden do trzech, moi drodzy, mimo że zobaczcie, jaką przewagę mieliśmy, dwadzieścia dwa do sześciu w strzałach, sześć do trzech w strzałach celnych, jeden czterdzieści siedem do zero dziewięćdziesiąt pięć na X G i przegrywamy trzy do jednego. No nic tam nie chciało wpaść, mimo że zaczęło się dobrze. James Murray w dwudziestej siódmej minucie trafił i mieliśmy jeden do zera, asysta Robina Ryana Daya, a później trzy bramki Robbie Murray, Billy Cairns i Gary McKenzie i niestety przegrywamy z Golspie u siebie w lidze. Później mamy kolejny mecz ligowy z zamykającym tabelę albo przedostatnim w tabeli Bonarem. Tu już nie ma niespodzianek, wygrywamy pięć do jednego i to na wyjeździe. Ryan Day dwie bramki, Andrew Logan, James Murray, Nathan Naylor również zaliczają po trafieniu, Finlay Fisher trafienie honorowe dla zespołu, dla zespołu gospodarzy. James Murray jeszcze miał bramkę, która nie jest, jest, była niezaliczona, dwie asysty Naylora, dwie, jedna asysta, przepraszam, Naylora, dwie asysty Bailey'ego i mamy pięć do jednego. Tabela Ligi Północno-Kaledońskiej wygląda w następujący sposób. Golspie jest na miejscu, Golspie, przepraszam, Golspie jest na miejscu pierwszym, za nimi Halkirk, czyli nasz dzisiejszy przeciwnik, później Invergordon, Orkney, Saint Duthus, Loch Ness i my na miejscu siódmym, aż dwanaście punktów straty do Golspie, ale jeden mecz zaległy w stosunku do nich, tak więc możemy tutaj, e, możemy tutaj tą przewagę zmniejszyć do dziewięciu punktów. Zbliżamy się powoli do, do czego? Do półmetku rozgrywek. Już dziewiąta kolejka, niektórzy już dziewięć meczów zagrali, my dopiero siedem, tak więc my jeszcze mamy trzy mecze do półmetku, do półmetka, półmetku, półmetka rozgrywek, więc jeszcze coś tutaj może się wydarzyć, ale raczej nie będziemy się tutaj liczyli w walce o awans. Musimy się skupić zatem na pucharach. Pierwszy przeciwnik pucharowy to Gols, nie, Halkirk oczywiście, Halkirk, druga runda Pucharu Pamięci Jocka McKaya i skład na ten mecz: Sutherland w bramce, Hamilton, McRae, Hardwick, Bradley w obronie, McLean, Day, Alexander, Naylor w pomocy, Murray i nie mamy drugiego napastnika. Kto mógłby nim być? David Hale wejdzie. Odkryłem też tutaj ciekawą rzecz w kwestii właśnie naszych zawodników testowanych. Oni mogą grać, ale uwaga, mogą zagrać tylko trzy spotkania w barwach klubu, którego są testowanymi zawodnikami. Tak więc Adam Moss i Greg Alexander, Greg czy Gavin, Greg Alexander nie mogą już dla nas zagrać. Tak więc, no cóż, tak to, <laughs> tak to niestety bywa. Musimy radzić sobie swoimi zawodnikami. O, jakiś niesprawiedliwy świat. Tak więc mamy Sutherland, a to już mówiłem, Murray i Hale zagrają w ataku, tak więc zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko, spróbować no, zrobić niespodziankę, no bo Halkirk jest tutaj, jest ten zespół jest faworytem tego spotkania. No my musimy tutaj wspiąć się na wyżyny swoich możliwości, żeby, żeby coś w tym meczu spróbować ugrać, zwłaszcza że gramy na wyjeździe. Zobaczmy, czy w ogóle ma to szansę powodzenia. Zaczynamy zatem spotkania. Druga runda Puchara Pamięci Jocka Mackeya, Halkirk kontra Thurso F C. Zobaczymy, co uda się tutaj wywalczyć, co uda się zrobić. Jak na razie żaden zespół jeszcze w bramkę nie strzelał. Posiadanie piłki osiemdziesiąt pięć procent na tą chwilę po naszej stronie, no już sześćdziesiąt pięć procent, więc spokojnie, nie podniecajmy się tak czy siak, jednak w tym pierwszym kwadransie dosyć mocne nasze posiadanie piłki w okolicach sześćdziesięciu procent. Pierwszy kwadrans powoli mija, tak więc wszystko jest chyba całkiem nieźle, ale oto stały fragment dla zespołu gospodarzy. Anderson szykuje się do strzału. Sutherland broni. Louis Anderson oddał ładny strzał z rzutu wolnego, ale nasz bramkarz wypożyczony z Wick Academy Sutherland broni i teraz łapie piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego, ale już pierwsza groźna sytuacja, no dobra, może nie do końca groźna. Wydaje mi się, że Sutherland miał ten strzał pod pełną kontrolą. dwudziesta druga minuta, będziemy budować. Alexander do Deja, Day, do Naylora. O, ładnie tutaj się wprowadziliśmy na połowę rywala. Budujemy środkiem. Alexander, gdyby tam dostrzegł Bradley'a, dostrzegł, ale trochę za późno. Bradley przez moment był w tej przestrzeni między dwoma zawodnikami. Później jednak jeden z tutaj zawodników zespołu gospodarzy skompensował swoją pozycję i o Jezus Maria. O, Sutherland, brawo, po raz kolejny broni nas przed utratą bramki. No sami sobie tutaj stwarzamy olbrzymie problemy. Hardwick, złe podanie do McRae i była doskonała sytuacja do tego, żeby gospodarze objęli prowadzenie. Jeszcze tutaj się panoszą pod naszą bramką, oddają kolejne strzały. My jeszcze tutaj niczego nie zrobiliśmy w ofensywie. Hardwick do Bradley'a, teraz do Alexandra, ten do Naylora. Naylor, ale fatalne podanie do Hale'a. Hale nie miał prawa do tego dojść, no ale spokojnie, nie oszukuj, nie oczekujmy tutaj od zawodników sześcioligowych wspaniałych podań. Za to mamy bramkę.
Dla Halkirk. Szkoda, bo Puchar Pamięci Jocka McKaya no, generuje przychód, zwłaszcza zwycięstwo w tym pucharze to jest dziesięć tysięcy funtów, które w tej chwili, o które w tej chwili będzie bardzo trudno, bo dajemy się zaskoczyć. Halkirk obejmuje prowadzenie. My, cóż, no my nie jesteśmy mocnym zespołem i tyle. Musimy gdzieś tutaj walczyć o tych najlepszych zawodników, próbować testować kolejnych. Ta grupa tych testowanych też już powoli się kończy. Ich nie ma tutaj za dużo, tych zawodników, którzy chcieliby u nas być testowani, którzy nawet jeżeli się zgodzą, to prezentują jakąś jakość sportową, więc generalnie będziemy mieli tutaj spore problemy z tym, żeby coś zrobić, żeby wyjść, żeby, nie wiem, awansować, wyjść z tej ligi. Tak więc no, będą to bardzo Bardzo trudne czasy przed nami, ale wyjście z tych czasów da nam tutaj umiejętności, myślę, do gry na wyższym poziomie. Tymczasem Halkirk no, powiększa swoją przewagę nad nami. Ładna akcja oskrzydlająca. Anderson jest tutaj na prawym skrzydle, dośrodkowanie i tam z lewej strony zamyka Mackay, trafia i niestety mamy już dwa do zera. Mackay trafia w pucharze Mackaya i mamy problemy, moi drodzy, mamy problemy, nie da się ukryć. Uwaga, stały fragment dla Halkirk, nasze sześćdziesiąt procent posiadania piłki na nic tutaj się zdaje. Fajnie, że, pro, że tutaj mamy przewagę w posiadaniu. Sutherland jednak musi się dwoić i troić, żeby tutaj bronić te strzały, mimo tego, że wpuścił dwie bramki. Jest w tej chwili najlepiej grającym naszym zawodnikiem i I tu dzięki niemu nie przegrywamy po prostu znacznie, znacznie więcej. Marej, może on tutaj coś będzie w stanie zrobić, nie będzie nic w stanie zrobić. Zobaczmy, co mamy dalej. Clark do naszego zawodnika, Malej do Alessandra, ten do Hamiltona. Wreszcie coś może w ofensywie się tutaj przydarzy nam, ale jeżeli będziemy w ten sposób podawać, to nic się tutaj nie przydarzy. Sami napędzamy akcję zespołu gospodarzy. My tutaj no w tej chwili nie istniejemy na boisku, nie ma nas na boisku. Dwa strzały oddaliśmy, a tymczasem Anderson bliski podwyższenia w wyniku na trzy do zera. Uwaga, trzydziesta czwarta minuta, może pod koniec pierwszej połowy coś zrobimy. To są ligi amatorskie, więc tutaj jakaś jedna akcja może być na tyle dużym sygnałem, że zaraz ruszymy do ataku i jeszcze to się uda tutaj odwrócić tą kartę na naszą stronę. Naylor, dobry strzał, ładna akcja. Hamilton ładnie włączył się z lewej strony, ale niestety nie byliśmy w stanie zamienić tego na bramkę. No to nie był łatwy strzał. Naylor gdzieś tam z głowy odchylony do tyłu musiał uderzać, musiał naprawdę wspiąć się na absolutne wyżyny swoich możliwości albo wręcz je przekroczyć, żeby móc tutaj mówić o tym, że będziemy mieli bramkę. Uwaga, teraz mamy przewagę. Alexander jednak zły wybór. Chyba Bradley powinien mocniej włączyć się tutaj w ofensywę i dać tutaj opcję do zagrania do prawej strony i gdzieś spróbować zagrać piłkę w środkowy, znaczy w boczny sektor, żeby później zagrać w środkowy na nachodzących zawodników, zwłaszcza że mamy dwóch napastników i jeszcze ofensywnego mocno pomocnika, pomocnika w osobie Nathana Naylora. Jak na razie jednak nic takiego się nie wydarzyło, aczkolwiek ta końcóweczka drugiej połowy pokazała, że jesteśmy w stanie przez chwilę tutaj narzucić swoje warunki gry i swoje tempo gry przeciwnikowi. Czy będziemy w stanie zamienić to być może na bramkę w jakimś pierwszym tutaj kwadransie i spróbować powalczyć o remis w kolejnych minutach meczu, spychając tutaj Halkirkowców do defensywy, ale po raz kolejny, jeżeli tak będziemy rozgrywać, to nie widzę tutaj żadnej szansy, bo przede wszystkim trzeba umieć piłkę porządnie rozegrać, przetransportować ją po prostu pod pole karne przeciwnika i wtedy można o czymś myśleć. Tak jak teraz właśnie Hamilton zdobywa bramkę, Dylan Alexander zalicza asystę i mamy to, co chcieliśmy. Mamy bramkę w pierwszych piętnastu minutach, w pierwszych sześciu minutach nawet, czy pięciu drugiej połowy trafiamy. Alexander Hamilton tu się włącza z lewej strony, nasz lewy obrońca, niczym Adam Moss. Dobrze, może te wspólne treningi coś dały naszemu lewemu defensorowi, dzięki temu stał się lepszym piłkarzem. No tak czy siak mamy powietrze, troszkę powietrza dostaliśmy i uwaga, tak jak mówię, to są amatorskie ligi, tutaj może się wydarzyć wiele, jeżeli jeden zespół nagle łapie wiatr w żagle. Uwaga, proszę bardzo, Naylor był bliski i teraz faulował niestety zawodnika. Szkoda, bo być może tutaj bylibyśmy w stanie dopaść do tej akcji i oddać strzał. Nie udaje się to, ale już w tych strzałach jesteśmy prawie na równi, przynajmniej w strzałach ogółem, bo w strzałach celnych jak na razie tylko jeden raz celnie strzelaliśmy w stronę bramki zespołu gospodarzy. Teraz wstrzelenie piłki w pole karne, ale tutaj niestety nic pozytywnego się nie wydarzyło. Bain przy piłce. Oj, oj, Anderson. Na szczęście jesteśmy w stanie to zagrożenie jeszcze, jeszcze, że tak powiem, odłożyć w czasie, bo oto idzie dośrodkowanie w pole karne. Hamilton nie był w stanie go powstrzymać, ale na tyle przeszkodził rywalowi, że ten po prostu nie trafił w bramkę. Uwaga, teraz Hamilton wrzuca w pole karne. Tam ścierają się zawodnicy. Naylor jeszcze raz będzie piłka wgrana w pole karne na jego skraj. Day McLean do Bradley'a, proszę bardzo, ładna akcja i z drugiej strony tym razem nasz prawy obrońca podłączył się do ataku, prawie strzelając gola. No coś tutaj się dzieje, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Hale szybciutko sobie jeszcze tutaj podgrzeje atmosferkę w zespole, bo ta druga połówka w naszym wykonaniu jest zupełnie, zupełnie przyzwoita. Mamy, myślę, przewagę w grze, w posiadaniu oczywiście. Czas na jakieś tutaj zmiany, ale może po tej akcji, bo Bo mogą być problemy. McIntosh w naszym polu karnym. Strzał niecelny, ale to Alexander fantastycznie blokuje strzał, czyli będziemy mieli jeszcze stały fragment gry dla zespołu gospodarzy. siedemdziesiąta minuta spotkania. Oj, problemy. No okej. Mamy tu przewagę, powinniśmy sobie poradzić. Plus jest spalony, szybciutko pauza, siedemdziesiąta druga minuta spotkania. Jeszcze dwadzieścia minut mamy. Jeszcze jest czas na to, żeby, żeby to odrobić i mieć tutaj, doprowadzić do jakiejś dogrywki. Chrissy Green sobie wejdzie za Alessandra. Ok. I na razie tyle. Źle tutaj na środek obrony. Hardwick sześć czterdzieści. Kennedy wejdzie za Hardwicka. Zatwierdzamy zmiany i wracamy na boisko. Zobaczyć, czy ten ostatni kwadrans coś nam tu przyniesie. Gospodarze odzyskali kontrolę nad meczem, tutaj wynika z tego, co tu widzę, chociaż teraz znowu my jesteśmy, że tak powiem, na topie, musimy nacisnąć. Jeszcze tutaj zarządzam, zażądam więcej od swoich zawodników. Zobaczymy, czy uda się strzelić bramkę, czy chociaż wygenerować jakieś zagrożenie, które mogłoby tutaj nam dać gola. osiemdziesiąta ósma minuta. Oj, może Bradley. Do Naylora, ten do Greena. Chrissy Green, McLean, Bailey, Clark jednak broni. No mieliśmy swoją szansę. Nie powiem, że nie mieliśmy, bo mieliśmy. Chyba przyjdzie nam niestety pożegnać się z pucharem. Dwanaście do dwunastu w strzałach, siedem do czterech w strzałach celnych. Niestety pierwsza, pierwsza połowa położona, w drugiej zaczęliśmy grać w piłkę, ale na nic się to zdało, bo przegrywamy i odpadamy z Pucharu Pamięci Jocka McKaya, a za chwilkę zapraszam Was na spotkanie ligowe z Fort William. Wracamy, moi drodzy, na mecz numer dwa dzisiejszego odcinka, który zaczniemy w składzie następującym: Sutherland w bramce, Hamilton, McRae, Hardwick, Manson w obronie, McLean, Day, Alexander i Naylor w pomocy, Murray i Hale w ataku. Zgłaszamy zespół. Wychodzimy na boisko, gramy z Fort William, które musiało no, przejechać dosyć spory kawałek drogi na to, żeby dojechać do Thurso na spotkanie. Zobaczymy, czy wyjadą z trzema, czy tylko z jednym punktem. Tu ciekawa informacja, Mateusz Kulbacki jest bramkarzem zespołu z Fort William, to jest Polak. Za chwilkę może sobie zajrzymy do jego profilu. Za chwilkę będziemy mieli, um, ok, mamy skład Fort William, czy jesteśmy w stanie go tutaj kliknąć? E, chyba tak. Mateusz Kulbacki, dwudziestodziewięcioletni Polak, bramkarz były Lewartu Lubartów. E, w tymże klubie spędził spory czas, ale nie rozegrał ani jednego spotkania. Później w roku dwa tysiące osiemnastym wyemigrował do Szkocji, e, osiadł w Fort William i tam gra. pięćdziesiąt spotkań rozegrał W barwach swojego szkockiego nowego klubu. Przechodzimy zatem do spotkania. Mam nadzieję, że uda nam się Mateusza dzisiaj nieraz pokonać. Zobaczymy, czy będzie to realne. Zaczynamy spotkanie. Ósma dla nas kolejka szkockiej Ligi Północno-Kaledońskiej. Mecz oczywiście Thurso kontra Fort Fort William. Mamy faul Hamiltona i koniec akcji. Zobaczmy, Fort William teraz w natarciu. McMahon będzie uderzał na naszą bramkę. Oj, niestety Owen Marison trafia. Sporo przypadków w tym było. Zobaczmy, McMahon. Aleksander miał tą piłkę, mógł ją wykopać. Sami sobie znowu robimy problemy. Decyzyjność naszych zawodników stoi na, na no masakrycznie niskim poziomie. Naprawdę popełniamy bardzo szkolne, bardzo fatalne błędy. Będziemy musieli tutaj przyjrzeć się procesowi treningowemu. Oczywiście ciężko tutaj mówić o jakimś procesie treningowym, kiedy ma się kilka jednostek treningowych w całym tygodniu. Uwaga, znowu Monroe Manson wygrywa, ale traci McMahon, Sutherland broni, ale po raz kolejny mamy problemy w tych prostych rzeczach. Po raz kolejny no, sami sobie stwarzamy problemy. Znowu nie mamy strzału, mamy posiadanie piłki sześćdziesiąt procent, ale teraz dopiero jakiś strzał się pojawił. dziewięć stopni mrzawka, który mamy. A, mamy już listopad, tak więc jest to jasne, plus jest to Szkocja, więc mrzawka. Nie spodziewałbym się niczego innego. McLean do Deja, ten do Naylora, ten do Hale'a. Troszkę się tutaj otworzyło, lewa strona się otworzyła. Hamilton jest w niezłej formie, strzelił bramkę w pucharze. Hale, mamy trafienie. Asysta Gavina Hamiltona i Hale trafia, mamy jeden do zera. Zobaczmy, ładna, ładna akcja, ładne uwolnienie tutaj lewej strony. Na tym właśnie ma polegać nasza taktyka. Musimy zbierać jak największą ilość zawodników w środkowym sektorze po to, żeby otworzyć właśnie którąś flankę dla naszych bocznych obrońców, którzy się włączają i będą dośrodkowywać, a w polu karnym będziemy mieli dwóch, trzech zawodników, czyli doprowadzimy przynajmniej do równowagi sił i będziemy w stanie strzelać bramkę. Tak stało się właśnie teraz. Mamy jeden do jednego, mamy niezły już wynik, biorąc pod uwagę naszą dyspozycję, biorąc pod uwagę naszą pozycję w tabeli i jakość zawodników, którą mamy. No mamy dwóch dobrej klasy środkowych obrońców. Problem w tym, że tego w ogóle nie widać. Bo i Colin McRae i Hardwick no, odpowiadają tutaj za to, żeby tych bramek nie tracić, a już tracimy drugą dzisiaj, tracimy ich generalnie mnóstwo, więc no, ciężko, ciężko się tutaj pracuje. Ciężko będzie budować ten zespół, ciężko będzie się z niego wydostać, bo to oczywiście te porażki i to wszystko nie wpływa dobrze na, na postrzeganie Franciszka Treneiro jako szkoleniowca, który ma w końcu zawojować piłkarski świat. No jak go zawojuje, to ciężko powiedzieć. Jeszcze Gavin Hamilton, kontuzja.
No rany. No Alan Munro musi wejść. No, pół gwiazdki. No, ale umiejętności defensywne posiada, umiejętności ofensywne posiada. Eee, Okej, no grajmy i tyle. Alexander. Naylor. O, coś tam piłka zakotłowała się chwilę w polu karnym. E, niestety pada łupem zespołu gości. McLeod. O, już mają trzy na dwa. Na szczęście na tyle opóźniliśmy działania ofensywne przeciwnika, że jesteśmy w stanie wrócić i odbudować strukturę w bronieniu i wręcz wycofać akcję przeciwnika na połowę przeciwnika, na naszą, na połowę, na ich połowę rany. Wybaczcie. Znowu w budowaniu. Ładnie tutaj ten atak zakończyliśmy. czterdziesta czwarta minuta, trzy do pięciu w strzałach, dwa do dwóch w strzałach celnych. Manson do Alexandra, Alexander do Mansona, ten do Hardwicka, ten do Mansona, Hardwick, wreszcie tutaj my próbujemy coś konstruować, Hale, Manson znowu otwarta, otwarta tutaj prawa strona i Kulbacki broni, były bramkarz Lewartu Lubartów, teraz dobra parada, chroni swój zespół przed utratą gola i przed remisem. Uwaga, Hardwick, no po kolejny tutaj dobre uderzenie, Day mocno w pole karne, mamy tam ludzi, mamy tam ludzi, ale ci ludzie nie są w stanie wywalczyć piłki, do tego mamy dosyć duże problemy kondycyjne, nie mają takich goście, chyba już wcześniej odpadli z pucharu Jocka McKaya i są tutaj pod względem kondycyjnym no, w dużo lepiej usposobieni i w dużo lepszej sytuacji niż my. Teraz dobry wyblok strzału przez Colina McRae. Uwaga, hej, będzie dośrodkowywał, jest dośrodkowanie, będzie koniec pierwszej połowy, przegrywamy jeden dwa. Nie jest to dobry, nie jest to łatwy mecz. No ale musimy tutaj zacząć coś działać, panowie. W drugiej połowie muszę zobaczyć inną grę. Nawet nie mam kogo wpuścić tutaj na boisko za bardzo. Jamesa Murraya nie zdejmę, bo strzela dużo bramek. Zrobimy tak, puścimy sobie Ryana Daya pięterko wyżej, może będzie w stanie nam coś tutaj wywalczyć. Nathan Naylor na Mezali też spisuje się nieźle, więc go zostawimy na tej pozycji. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tym zestawieniu. McLean fatalnie, potrzebujemy, zresztą kogo my nie potrzebujemy? Chciałem powiedzieć, że potrzebujemy dobrego, ofensywnego pomocnika. No ale kogo my nie potrzebujemy? No, potrzebujemy mnóstwo dobrych zawodników. McLean, Manson, do Daya. Chociaż remis, panowie, wywalczmy ten jeden punkt. Day.
W roli fałszywego napastnika. O, proszę bardzo, jest aktywny. E, pokazał tutaj dobrą akcję już w pierwszej, w pierwszym, w pierwszym swoim kontakcie z piłką. E, tak więc może tutaj jest szansa na coś ciekawego z jego strony, ale uwaga, stały fragment dla gości. Makre, Hardwick, radzimy sobie, ale nie do końca, bo piłkę dalej ma przeciwnik Morrison. E, teraz przy futbolówce będzie zagrywał do tyłu, znowu tutaj zmuszamy i to powinien być przechwyt. Tu powinien, tu Day powinien przechwycić, tak jak teraz Munro, i pobiec z piłką do przodu. Mielibyśmy sytuację trzy na dwa i w kontrataku moglibyśmy tutaj zrobić dużą krzywdę przeciwnikowi, ale nie, to nie był Day, to był Dylan Alexander, ósemka, nie przechwycił piłki. Teraz Hale znowu fajnie w odbiorze i to jest coś, co powinniśmy robić znacznie częściej. Murray jest w formie, dobre uderzenie naszego napastnika, no ale Kulbacki po raz kolejny na posterunku. Munro będzie wgrywał w piłkę w pole karne, jest zagranie, ale nie ma, nie ma strzału, tak więc musimy wszystko zaczynać od nowa. Wpuszczamy sobie Chrisiego Greena za Naylora na boisko. Zatwierdzamy i wracamy na zieloną murawę. Jak wyglądamy kondycyjnie? Ryan Day powinien wytrzymać. Zresztą tu już wszystko powinno być ok. Powinni wszyscy, może Ryana Daya tutaj można by zmienić, ale nawet nie mamy na kogo, bo Nathan Naylor już szedł, to jest jedyny zawodnik, który jest w stanie pełnić tą funkcję. Może David Hale zszedłby piętro niżej. Dobra, na razie o tym nie myślmy, myślmy o tym, jak sprawić, żebyśmy tutaj mogli o czymś myśleć w kontekście zdobyczy punktowej. siedemdziesiąta minuta, McLean, ale znowu przechwyt i znowu goście będą konstruować. Ferguson. Jakim cudem my mamy sześćdziesiąt dwa procent posiadania piłki? Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Kiedy, kiedy tylko coś się dzieje, to tej piłki my nie rozgrywamy, rozgrywają przeciwnik i przeciwnik strzela bramki. Jay Halliday i trzy do jednego. Nie wiem, nie mam pomysłu. Niech będzie Scott Bell, niech wejdzie na boisko. Ryan Day schodzi. Hmm, siedemdziesiąta minuta spotkania, jeszcze stały fragment. Mamy znowu przewagę, jedenaście do dziewięciu w strzałach, pięć do trzech w strzałach celnych, ale dwóch środkowych obrońców, którzy tutaj no, wyrastają ponad tą ligę i tracimy bramki po prostu na potęgę. Nie mam pomysłu, co, co, co tutaj zrobić. Czy iść na defensywkę może, po prostu pójdziemy w defensywkę i tyle. No chciałem grać ofensywnie, ale no jeśli się nie da, no to się nie da, to znaczy, że musimy bronić i czekać na kontrataki i próbować po prostu grzać z kontrataków, no i tyle.
Taki chyba będzie tutaj pomysł na drugą rundę, bo ta pierwsza już powoli dobiega końca. No, o awansie możemy sobie pomarzyć. Trzeba chyba raczej patrzeć w dół tabeli i na to, jaką, jaką tam zdobycz punktową mają te, powiedzmy, ostatnie zespoły w lidze. Cóż z tego, że mamy przewagę, cóż z tego, że kreujemy, cóż z tego, że mamy więcej strzałów jak punktów zero, bo te strzały, które... O, James Murray w tym momencie odpalił bramkę światowej klasy. Piękne trafienie naszego napastnika. Munro zalicza asystę. Zobaczmy, Green do naszego defensora. No a ten nie czekał, odpalił piłę w pole karne do Murraya, który też nie czekał. No Kulbacki tu się nie popisał, ale to nie nasz problem. Murray trafia i mamy kwadrans znowu. Możemy w tym kwadransie powalczyć chociaż o ten jeden punkt. Mam nadzieję, że znajdziemy w sobie tyle siły, żeby jeszcze kilka ciekawych ataków odpalić. Może teraz. Hale do Alessandra, proszę bardzo. Aleksander, jaki będzie wybór? Do Greena. Ten do McLeana. Manson. Będziemy mieli piłkę w polu karnym. Mamy! Hale. I strzał zablokowany, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Wrzutka w pole karne, ale piłka nie przechodzi nawet pierwszego obrońcy. No coś tu się zaczęło dziać, moi drodzy, ale to chyba ciągle za mało. piętnaście do dziesięciu w strzałach, osiem do czterech w strzałach celnych. A to nie my, tylko goście jak na razie cieszą się z pełnej zdobyczy punktowej. My musimy no, atakować, żeby, żeby strzelić chociaż jedną bramkę, która da nam jeden punkt. Naprawdę nie mamy w sobie tego. pięć minut do końca. Zróbmy coś. szesnaście do dziesięciu w strzałach, osiem do czterech w celnych, jeden dziewięćdziesiąt cztery, jeden osiemdziesiąt pięć, moi drodzy. I to będzie koniec. Chyba że Manson wrzuci piłkę w pole karne. No jeżeli tak będziemy robić, to z pewnością Murray! Kulbacki. Koniec. Co za wspaniały dzień. Luke Manson, no fajnie, cztery kluczowe. Cztery kluczowe e, piłki Luke'a Mansona. O raju. Nie jestem, panowie, zadowolony z tego wyniku. Nie mam pomysłu na ten zespół, moi drodzy. Eee, dlatego, że po prostu mam słabych zawodników i tutaj nie będę miał pomysłu, dopóki nie będę miał zawodników. Jeżeli spojrzymy sobie umiejętności rywali, ok, w porządku, no ale tu już słabo, tak? Tu jest bardzo dobrze, no a tu jest słabo, tu jest słabo, tu jest ok, tu jest słabo, tu jest słabo, tu jest beznadziejnie. Więc co robić? Przeczekać? Nie wiem. Paradoksalnie nasz najlepszy strzelec to jest nasz najgorszy napastnik, chyba że tutaj dostosujemy sobie, on to jest bardziej list pola karnego. Musimy chyba też tym się bardziej zająć, chociaż nie, proszę, nękający napastnik.
Może z funkcją ataku, gdzie on ma dwa i pół? Może na pomoc on ma dwa i pół. Nie, to jest David Hale. No ja chcę tutaj Murraya zobaczyć. James Murray, list pola karnego. Być może to nam tutaj coś zmieni. Ale do niego nie mogę mieć pretensji, bo on akurat bramki strzela. No, on jako jedyny zawodnik e, tutaj coś daje temu zespołowi. jedenaście bramek, czternaście, jedenaście, przepraszam, meczów, czternaście bramek, dwie asysty, czyli szesnaście kontrybucji bramkowych w jedenaście spotkań. To jest dobrze. Ryan Day też, no cztery cztery. Nie jest tutaj tak najgorzej, ale niestety nie jesteśmy w stanie tutaj powalczyć o coś ciekawszego. No gdybyśmy tych dwóch sprowadzili, Adam Moss, Greg Alexander, no może byśmy mieli tutaj coś więcej. Bradley też wróci pewnie zaraz na prawą stronę obrony, ale to też nie jest nasz zawodnik. To jest zawodnik wypożyczony, któremu zaraz się te mecze skończą po prostu. Nie mógł zagrać w tym spotkaniu. Fatalnie. Dobra, szybciutka wizyta w kalendarzu. Myślę, że spotkamy się gdzieś tutaj. Zagramy sobie z Bonar w Pucharze Football Timesa, to będzie czwarta kolejka grupy A i ligę zagramy sobie z Saint Duthus, czyli sporo czasu minie, sporo meczów do rozegrania, sporo godności do odzyskania, moi drodzy. To był serial Droga, to był Treneiro. Do zobaczenia, peace out.